Mówi się trudno. Czy w szkole wiedzie ci się źle? Czy w pracy wiedzie ci się źle? Czy w związku żyje ci się źle? Czy w życiu wiedzie ci się źle? W takim razie ten poradnik to coś dla ciebie. Co musisz zrobić? Wcale nie tak wiele. Wystarczy umieć powiedzieć trudno. Dostałeś jedynkę z matematyki i nie możesz jej poprawić? Mówi się trudno. Zostałeś pobity, bo nie chciałeś podzielić się śniadaniem? Mówi się trudno. Powiedziałeś koledze, że lubisz oglądać Teletubisie i on cię obgadał? Mówi się trudno. Jakiś żartowniś eksperymentował z wkładem nad twoim zeszytem? Mówi się trudno. Kot nasikał ci do plecaka, w którym były niemal wszystkie twoje rzeczy szkolne? Mówi się trudno. Koza zjadła ci kieszonkowe? Mówi się trudno. Pies zjadł twój zeszyt od matematyki, a dopiero co skończyłeś odrabiać pracę domową z tego przedmiotu i zajęła ci ona sto osiemdziesiąt stron? Mówi się trudno. Ubłocony pies otarł się o ciebie, gdy właśnie szedłeś do szkoły, a schludny ubiór jest twoim zdaniem niezwykle ważny? Mówi się trudno. Znajomy pociął twoje spodnie z zazdrości, a były to najlepsze, jakie miałeś? Mówi się trudno. Kolega zdradził, że okradłeś wczoraj sklepik szkolny? Mówi się trudno. Pies osikał twoje najlepsze ubranie, a miałeś właśnie w nim się przebrać i pójść na imprezę? Mówi się trudno. Spodnie ci pękły podczas szkolnego wystąpienia, w którym brałeś udział? Mówi się trudno. Ktoś rozpowszechnił twoje prywatne zdjęcia w internecie? Mówi się trudno. Ktoś ci ukradł hasło do konta Google, a miałeś dwa i pół miliona subskrypcji na YouTube? Mówi się trudno. Nauczycielka nakrzyczała na ciebie, bo nie zdążyłeś przepisać notatki z tablicy do zeszytu, a starałeś się tak mocno, że zrobiło ci się ciężko? I musisz się ze swoją panią od przedmiotu kłócić? Mówi się trudno. Zostawiłeś swój telefon w szkole, a był to najnowszy Samsung Galaxy, ukradł ci go jakiś nieprzytomny żartowniś. Z kleptomanią? Cóż, mówi się trudno. Dziękuję za uwagę i pamiętajcie, mówi się trudno, mówi się trudno. Mówi się trudno. I koniec. Pozdrawiam.